Co jest ważne, że zawsze naszej pianie zostaje się gaz. Tak? I proszę zobaczyć, jeszcze nam został się gaz.
Oczywiście przyrostu nie będzie widać od razu, bo tak naprawdę przyrost będzie po jakichś 15-20 minutach, jeżeli chodzi o pianę pistoletową. Jeżeli chodzi o pianę wężykową, jakieś 40 minut do godziny. Niemniej jednak to jest przyrost, tak? Całkowite utwardzenie piany zawsze następuje po 24 godzinach.
Piana ma bardzo dobre właściwości klejące. Ja kiedyś wcześniej nawet jeszcze robił taki test. Zawsze to...
Poczekaj, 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 czekaj.
A to nawet widzisz.
Bo to jest suche trochę.
Pokazać, na ile piana ma dobre właściwości klejące.
Klejące. To ma duże znaczenie, szczególnie jeżeli mamy szerokie szczeliny i wiatr wieje, żeby właśnie nam piany nie wywiało, bo nieraz już widziałem na budowie, że piana po prostu fruwa, bo jest mała gęstość piany.
Już dawno tego nie robił. Nie wiem, mogło jeszcze dalej robić, dopóki spadnie, tak? Ale to widać.
A tego typu aplikacja jest potrzebna przede wszystkim przy fasadach. Jeżeli ktoś robi docieplenia, to ma bardzo duże znaczenie precyzja pistoletu, bo jeżeli nie będziemy mieli precyzji, wypuścimy coś takiego, taki warkocz z wężyka, wiadomo, że nam odepnie to ten styropian, czy wełnę, czy cokolwiek innego.
Możecie...
Tu możemy zaspoinować, uszczelnić dokładnie szczelinę, która jest, bez konieczności obcinania i bez nadmiaru.
Może ktoś Państwo chce... Wszystko i też proszę zobaczyć, gaz jeszcze zostaje się, tak?